Uuu. Chyba fajną, albo trochę fajniejszą. Powiem tak. <laughs> Coś weszło, nie było, nie było. Powiem tak. Słuchajcie, mam czerwonego robaka, mam branie. Ale tam idzie. Coś idzie. No cześć moi drodzy. Słuchajcie, znowu nad wodą zalewik. Jestem tutaj rano, tak powiem, może nie, nie skoro świt, bo tutaj od świtu to dopiero łowić można. Niemniej jednak jestem nad wodą, przyjechałem tutaj, no może potrenować to za duże słowa, ale zobaczyć, co ta woda tutaj ma. Byłem tutaj parę razy, ale jeśli chodzi o łowienie spławikiem, bo tak dzisiaj będę łowił tą metodą, to nie mam doświadczenia tutaj z tej wody. Zawsze tutaj jak przyjeżdżałem, to woda, ten, woda, ryba się chlupie, jakaś tam drobnica. Zawsze tutaj przyjeżdżałem to na federa, na, na metody gruntowe yy, i to tutaj łowiłem yy, tymi metodami. Jeśli chodzi o spławik, nie mam zielonego pojęcia tutaj, jak łowić, więc przyjechałem troszeczkę zobaczyć, co, co, co tutaj, kurde, zastosować, jakie metody. Mam parę, parę takich yy, yy, myków, że tak to nazwę, yy, które wam pokażę. Dzisiaj zastosuję, zobaczymy, czy to zda egzamin, czy nie zda egzaminu. Za tydzień tutaj są y, następne zawody czterech kół. Y, mam nadzieję, że będę na tych zawodach i, i co? No i, i, i będę tutaj próbował rozstawić się. Dzisiaj to, tak powiem, y, jestem, żeby, żeby sprawdzić tutaj, y, jak na ten spławik łowić. Rozstawiam się troszeczkę zanęty. Dzisiaj jestem rekreacyjnie, sprawdzić tylko, posiedzieć parę godzin, zobaczyć, jak to ten spławik wygląda. Mam y, dwie odległościówki, mam taką odległościówkę zrobioną z karpiówki, ale to wam pokażę, o co tu chodzi. Tak sobie wczoraj kminiłem, mówię, co to jest tutaj ładna ryba, jest karp, są jej siostry ładne. I nastawiam się tak, że wiecie co, żeby złowić y, nawet na tych zawodach jednego, dwa karpie albo jej siostry i może być już pozamiatane y, zawody, więc y, tak troszeczkę tutaj inaczej. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie y, współgrało to wszystko. Tak jak mówiłem, mam dwie odległościówki, jedną odległościówkę z karpiówki, mam bolonkę, mam y, bacika siedmiometrowego. Zobaczymy, będziemy rzucać dalej, bliżej. Y, mam kukurydzę, nawet zastosowałem, znaczy zastosowałem, zastosujemy, spróbujemy jak to na, na, na kuleczki. Kuleczka, dumbbellsik też rzucimy na spławik. Zobaczymy, co to z tego wyniknie w ogóle. Dobra, ja się rozkładam, a y, wy oglądajcie i nie zapominajcie subskrybować, lajkować, komentować. Chciałbym wszystkim podziękować serdecznie, którzy w ostatnim czasie się dorzucili, dorzucili, ale chociaż nie, nie w ostatnim, ale w ogóle y, tą cegiełkę, jeśli chodzi o mój kanał, subskrypcję. Na dzień dzisiejszy, z tego co rano patrzyłem, y, mamy tysiąc dwadzieścia subskry-, subskrybentów, więc y, Chwała Wam za to, bardzo dziękuję i subskrybujcie dalej, namawiajcie rodziny, żony, dzieci, kochanki. <laughs> No, miłego oglądania. Okej, dobra, pierwszy zestawik, słuchajcie, bacik. Yy, tak to wygląda, będę chciał, żebyś, żebyście zobaczyli. Pierwszy bacik to jest tak, yy, haczyk, yy, haczyk to jest bodajże szesnastka, przyponik taki dwadzieścia trzydzieści centymetrów, yy, spławiczek, dwie śrucinki, spławiczek yy, tego typu. Tego typu to jest spławiczek dwugramowy, taki, żeby było widać, bo moje oczy chorują niestety, wchodzę w okulary, więc wzrok mam super. No i co, no i zakładamy, słuchajcie, pineczki ze dwie, ze trzy rubinowe. Tak to wygląda, piękne rubinówki. Tak to wygląda, mam nadzieję, że będzie widać. I co, no i rzucamy, wygruntujemy, zobaczymy, jak tu jest z gruntem w ogóle. Ja wam pokażę drugi zestaw, słuchajcie. Wędeczka, karpiówka, trzysta trzydzieści centymetrów, wyrzut od stu do trzystu gram. I tak, spławiczek, jeziorówka, dosyć duża antenówka, siedmiogramowy, oliwka do dalekich rzutów, żyłka, powiem wam, że zero czterdzieści, tak, dokładnie, przypon zero szesnaście tutaj, tak? Tak, dobrze mówię. Haczyk będzie tutaj czternastka, ale czternastka haczyczek, jak widzicie, z, z bagnetem. A jak, czemu z bagnetem, to zaraz zobaczycie. Słuchajcie, zarzucamy tak. Jedno żółtą kukurydzę na haczyk. Dobrze mówię? Dobrze mówię. I zarzucamy jednego albo dwa białe, jak wejdą. Jak wejdą. Takie słabe te, te robaki, widzę, kupiłem jakościowo, ale nie są za świeże. Ale to nie koliduje. Jednego, jeden wejdzie.
I teraz a na bagnecik rzucimy, skoro jest, jest yy, żółta kukurydza, to wrzucimy pomarańczowego, pomarańczowego dumbbellsa albo, albo, albo kulkę. To nie wiem, jak zwał, tak zwał. To jest mini larwa. O, o i taki zestawik, słuchajcie. I wrzucimy to taki zestawik na, na yy, karpia, na spławik. Zobaczymy. Wygruntowałem, yy, ta przynęta leży na dnie i zobaczymy, co z tego wyniknie. A jeszcze ja zobaczę, jak to wygląda, jeśli chodzi o pływanie tego. No pływa. Pływa. Yy, nie, opada. Wiecie, powolutku opada na dno, czyli jest git. Ma to opadać na, na dno. Mam branie, słuchajcie, na, na bacika, ale przywaliło mi. Dobra, jest tu coś siedzi. A. Uuu. Gruba ryba. To jest. To jest gruba ryba. To jest, wam powiem, kolega jazgarz. Czy się coś wydarzy? Spróbujemy go tutaj. A nie, ty. Jest okej, o. Taki jazgarzik polski. Ech. Ręce mam uwalone. Dobra, później, bo i kamerkę uwaliłem. Poszedł, ale przylutował do dna. Znowu, słuchajcie, mam branie na bata. No jedzie coś. O. Powiem wam tak, jazgarze. Pobawić się można, ale na dłuższą metę to będzie wkurzać. Na razie zostawię bacika. Jak się wkurzę, to rzucę, słuchajcie, na kukurydzę i będzie git, spokój. Siuwaksa zrobiłem takiego, słuchajcie, sama zanęta. I rzuciłem tylko kukurydzy bez robaków. A może trochę dodam robaków? Może nie, wiecie, bo te robaki przyciągają chyba jazgarze, ogonki małe. Zostawimy sama zanęta z kukurydzą, żeby tu grubsza ryba podeszła. Jakiś linek, leszcz, choć na leszcze to robaczka już ale linek, nie wiem, karaś może, może karp. Zobaczymy. Tak na razie takiego siuwaksa rzucam. Robię kuleczki. Na razie podnęcam, ale tam się coś wywaliło dalej. Pod bacika. O, idealnie. Tak na bacika mam branie. Tam coś siedzi już pewnie. Jakaś glizda mała. Jazgarz to pewnie zachlany po samą dupę. Ech.
Na razie, słuchajcie, same jazgarze. I, i tylko jazgarze. Tak nagramy coś pod słońce, żeby ładnie było. Na razie, na ten moment jest godzina, ojej, szósta jedenaście. Na ten moment same jazgarze. Na białego i na pinkę. I to chyba ze trzy czy cztery wyciągnąłem. Daleko, odległościówka i to na bata. Na odległość... O, coś mam branie, widzicie? Znowu. A, schrzaniłem. Na odległościówkę, tak zwaną moją karpiową odległościówkę, nic na razie. I, i nic, no próbujemy, ale są brania. I to dosyć często wam powiem, to nie jest tak, że siedzisz i nic nie robisz i czekasz, czekasz i czekasz. I, i nawet wam powiem, te brania, jakby coś miętoliło, kurczę, tą, tą yy, odległościówkę. A tam mam, przypominam, kukurydzę, kukurydzę i, i kurkę. A teraz go przyczekałem. Uuu. Uuu. A co to jest? Właśnie o tym mówiłem, ale to nie jest. Co to jest za ryba? Wy mi powiedzcie. Nie, to nie jest uklejka. To nie jest uklejka, chyba. Nie, jest za gruba na uklejkę. Słuchajcie, nagrywa się, nagrywa, mam fajną rybę. Chyba fajną, albo trochę fajniejszą. Powiem tak. <laughs> Coś weszło, nie było, nie było, ale coś weszło mi. Powiem tak. Okonek. Wlazł mi okonek. Okonek, okonek, okonek. Żeby się ładnie zademonstrował, takiego okonka dziabnąłem. O, siedemnaście centymetrów. Tak, następne broń miałem. Tym razem, powiem wam szczerze, cicho, cicho. Płoć? Nie, to nie jest płoć. To jest, wam powiem, albo płoć taka, albo... Kurczę, strasznie tutaj dziwne te ryby są, wiecie? I ciężko jest powiedzieć, co to za gatunek. Oka czerwonego nie ma, to jakby, ale płetwy ma czerwone. Są brania, idzie coś złowić.
Okej. Okay. Powiem wam tak. Już jedną rzecz mogę powiedzieć, że y, ciekawiej się dzieje, jak jest na haczyku, przynajmniej na, na, na bacika, bo tam mam, wiadomo, mam kulkę i kukurydzę, ale na baciku lepiej się dzieje, jak jest biały niż pinka rubinowa. Taka anomalia troszeczkę, bo niby ta, ta, ta rubinówka też robotę robi. Ja nie wiem, czy znowu jakieś branie nie mam. Jakiegoś brania. O, mam branie. I to chyba płotkowe branie jest jakieś, ale ładnie. Piękne branie. Ale ładna ryba. Weszła mi ryba, powiem wam. Uuu, ale puściło. Ale piękna ryba była. I powiem wam, zobaczcie, na białego robaczka. I piękna ryba była. Kurczę, spina, no bym wam pokazał na gorąco. Ale na białego robi robotę, powiem wam. Dobra, biały jest ok. Rzucam jeszcze. Zanęciłem trochę robotę. Zanęta robi robotę, panie. I powiem tak, biały robaczek. Mam na czerwonego i jedzie mi spławik. Jedzie spławik na czerwonego. Pewnie jakiś okoń się przypierdzielił albo co innego. No jedzie. No siedzi coś. Ale to powiem wam, że nie dużego. Może nawet to być ja. O nie. Jest płoteczka ładna. Ładna płoteczka. Na czerwonego dziabnęła. Skubana. Ładna płoteczka. Słuchajcie, na czerwonego robaka mam branie. Ale tam idzie. Coś idzie. Coś grubego, ale czekamy, bo to robak. O, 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 o. O, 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 o. Zacięcie. Kurde. I tu mam branie. Na dwie wędy. Ale coś jest. O kurde. Ale tam daleko, kurczę, bierze na, na, na czerwonego. Poszła. Branie na, na czerwonego. Ładzie go. Ale czy coś jest? Miałem na obydwu wędkach. I powiem wam, myślałem, że to płotka. No to słuchajcie. To jest, to nie jest płotka.
Powiem wam tak. Popłotkę zobaczcie złałem. Oko jest czerwone. To jest pociunia. Płetwy czerwone całe, nie jakieś szare. Powiem wam tak, albo mam branie, albo nie wiem, co to jest. Teraz mam na jednym branie, na drugim branie. No, tu to mam okoniastego, niedużego. Dobra, to go wszystko z, z tego spiąć. Tutaj słuchajcie, bo to okoniasty na białego. Dobrze, że się nie zachlał. My lecimy tutaj, bo ja nie wiem, nie widzę spławika. Coś fajniejszego nie sądzę. Ale trochę walczy ta ryba. Możliwe, że to jest okoń większy. Nie. Płotka była, słuchajcie, czerwone miała. O. Aż się kurde, chłopie. Jest, słuchajcie, znowu chyba. Nie szarp się. O. Taki o. Poszedł. Słuchajcie, mam chyba branie na kukurydzy, bo spławika nie widzę. A na, na, napina mi się żyłka. I mi się napięła wyraźnie. Idzie coś. Zaraz zobaczymy, no. I idzie. Mam coś ładnego. Chyba coś ładnego. Nie wiem jeszcze. Ale coś siedzi. Wiecie to. Kurde, jeszcze mam jeszcze rybę. Ja pierdzielę. Na dwie wędki. Powiem tak. Tu też mam coś ładnego. Nie, tu mam okonia na, na tym. A tu trzeba, słuchajcie, podbieraka użyć. Bo to jest coś ładniejszego. Dobra. To to niech w siatce siedzi sobie w wodzie. A ja wypnę tego okonka małego. O taki, kurczę, podlaski ryby. Czekaj, czekaj. Szybko do zdjęcia i uciekaj do wody. Okonek. siedemnaście, osiemnaście centymetrów do wody, ale zaraz pokażę wam, bo mam coś fajnego.
A co to jest w ogóle za rybsko? To jest, słuchajcie, piękna płoć na piękna płoć na kukurydzę. I to jest płoć. Gdzie? Taką płoteczkę dziabnąłem. Piękna płoć. Piękniuśka. I ona ma, słuchajcie, płotka dwadzieścia sześć centymetrów. Wpadła na kukurydzkę. Do wody lecisz. Poszła. Tak na szybko podsumowując. Miałem brania na dwóch wędkach, teraz jak widzieliście, na jednym był mały konek, na drugiej piękna płoć, taka dwadzieścia, ona siedem czy osiem centymetrów miała. Powiem tak, znikł mi spławik, nie widziałem kiedy, co i jak, ale patrzę, żyłka była luźna, to żyłka się napręża, a miałem załączony jeszcze bieg wolny, to jeszcze mi wyciągało z tego, z kabłąka, z, z kołowrotka żyłkę i przyciąłem, no i myślałem, że to karp, wiecie, bo tak zaczęło ściągać, mówię, kurczę, fajnie, ale nie, płoteczka, ale niemniej y, też się bardzo cieszę, bo płotka naprawdę fajna i, i git malina jest. Na rybkę, to co to jest, to nie wiem. No, słuchajcie, zmierzymy, a zdjęcie zrobię, zaraz wstawimy na grupę, się z fachowców zapytam, co to za ryba w ogóle. Zmierzymy. Cicho, ile on ma? On ma, słuchajcie, dziś około osiemnaście centymetrów do wody.
No tak, słuchajcie, kończymy dzisiaj, przynajmniej ja kończę. I tak, jakieś wnioski z tego, że tak nazwę treningu przed zawodami, to to, że gdzieś do godziny tej dziesiątej, nawet w pół do dziesiątej coś tam brało, pekało, po godzinie dziesiątej już zupełnie nic, nic, nic się nie działo. Jest godzina dwunasta, więc się zmywam do domu. Dużo małych jazi, ze dwie płoteczki, w tym jedna większa, małych okonków kupa i jazgarzy. Nic więcej nie wpadło. I powiem tak, więcej pytań jak wniosków moim zdaniem jest i, i do końca nie wiem, jak jeszcze tutaj łowić, tak jak z Markiem widzieliśmy na Siemianówce, jak łowić już przy, przy, przy zawodach, na zawodach, bo byliśmy dwa razy, tak jeszcze yy, tutaj nie wiem. Może mi się uda jeszcze w piątek przed zawodami przyjechać, ale to zobaczymy, jak to będzie. Na dzień dzisiejszy kończymy. To, co złowiłem, to widzieliście, to nie ma co do pokazywania, bo wszystko w wodzie od razu. Łowisko no kill, zalewik mały, fajny, mimo tego, że dzisiaj było naprawdę słabo na ten spławik, może temu, że ten spławik, bo to dla mnie, dla mnie to jest łowisko takie federowe, bardziej gruntowe. Ale ludzie też przyjeżdżają tutaj na spławik, więc co? Słuchajcie, zmywam się, zapraszam do oglądania i co? No do następnej przygody, no, wędkarskiej. Siemanko.